Inwestorzy bardzo chętnie inwestują pieniądze, ale inwestor jest niestety osobą, która musi te pieniądze bardzo mocno liczyć. Niestety regulacje prawne w Polsce nie sprzyjają inwestowaniu pieniędzy w naukę. To jest bardzo smutne i niestety to się od lat nie może przebić. Mianowicie, jeżeli firma na przykład niemiecka inwestuje pieniądze w naukę, w nowe technologie, to te pieniądze bez problemu odlicza od podatku. U nas nie ma żadnych ulg podatkowych na inwestycje. U nas jeżeli firma zleca nam, jako naukowcom, wykonanie jakichś badań, to firma jeszcze od tego musi zapłacić podatek, co jest absolutnym, e, e, absolutnie niesprawiedliwe, ponieważ wtedy firma musi zapłacić za to co najmniej podwójnie. Szkoda, że takie regulacje nie zmieniają się w Polsce i nie ma wręcz tendencji do tego, żeby, żeby te regulacje zmienić. Może czas się nad tym zastanowić, żebyśmy sami sobie dali szansę. Na razie jest tak, że to firmy ponoszą pełne obciążenie bez żadnej pomocy ze strony rządu, a wydaje mi się, że czas byłoby to zmienić.